Siemano mordy, dzisiaj wiadomości czwarte już w moim życiu i dzisiaj będziemy się łączyć z różnymi kotełami. Więc dzisiaj będziemy tak jak mówiłem na samym początku, będziemy rozmawiać z różnymi kotełami. Zapraszam do oglądania. Tu, tu, ru, du, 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 maj psy, du, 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 ale du, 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 du. Wiadomości Rafała Games. Dobra widzowie, a więc łączymy się z pierwszym kotełem. Jakiś typowy numer kotełów 5 6 8 9 4 0 0 6 9. Biu. Dobra, mamy już połączenie. No i halo.
Halo?
No, lubisz placki?
Tak, bardzo. Jestem koteł.
To chyba akurat już każdy wie w życiu Rafała Games, bo robię wiadomości.
Naprawdę?
No, nie, no niby, wiesz?
Aha, no to pa.
Pa. Dobra, już się rozłączyliśmy, widzowie, a więc łączymy się z kolejną osobą. Tym czasem do jakiegoś 2 4 8 9 4 2 699, a więc dobra. No i halo?
Halo?
O, tu następ. Zrobiła się cisza w pokoju Rafała. I wszędzie na świecie. Koteł powiedział. Co mi przeszkadzasz? Tak, tak? Masz coś do mnie? A koteł na to. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie? No widzisz mnie? No widzisz mnie? No widzisz mnie? Widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie? Widzisz mnie? No widzisz? No widzisz? <laughs> Nie, odpowiada Rafał Games. Nie, nie widzę cię, bo rozmawiamy przez telefon. Kotelu, koteł. Dobra, a więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tych wiadomości. Życzę wam pięknego dzionka albo nocy i zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie. Pa.